Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft na modach. W dzisiejszym filmie, no, w ostatnim zrobiliśmy kawałek tego. No i co, dzisiaj będziemy próbować teraz, nie wiem, czy lawapulką zrobić portal, czy po prostu zrobić diamentowy kilof, a potem wykopać obsydian i zrobić sobie portal. Raczej to chyba lawapulką szybciej będzie, łatwiej. I rzeczy takie mi zostały. Wolę odłożyć. Wolałbym, żeby ta lawapulka nie była daleko. Nadal wezmę sobie Waystone, bo będzie trzeba się szybko tam przenosić. A czy Emu zniosło jajko? Tak, zniosło. Na środku wody. Nie wykluło się. Niestety. Dobra. Jesteśmy na sawannie, tu powinna być jakaś lawa. Może tak poszukam. No. Tutaj wylewa się lawa, ale to nie dla mnie. Tutaj nie wiem, czy to jest, bo takie bagienka. Tutaj nie ma na tej wyspie żadnej. A tu jest ten. Nie termit, tylko mrówka. Tutaj zaczęliśmy, żeby wejść tu. Tutaj mam spawna. Czy tu jest? Dobra, tu jest lawa. To co, idziemy na spawna? Może tam gdzieś bliżej jest. O, tu zniszczona po prostu wioska. Ta, ta nasza wioska, tutaj kawałek zniszczonej tej wioski. Bardzo dużo tych opuszczonych, takich mocno zniszczonych wiosek. Tutaj znów lawa się wylewa. To raczej na spawna będziemy iść, bo tu kilkanaście law się rozlewa. Czekaj, tutaj my, no to spawn jest tam. Właśnie. Bym się mógł tepnąć do tamtej wioski, ale ja pójdę. No od razu chleba mi brakuje. Więc będzie trzeba od razu zrobić, nie wiem kiedy, ale kiedyś. No. To. No farmę. Żeby mieć jedzenie po prostu cały czas. A aktualnie to w poprzednim odcinku dużo życia straciłem, więc dużo chleba zjadłem, więc no. Trochę brakuje. Tutaj ten domek jest. I tu nie ma tych drzew, dobra. Mam drewno, mam.
I guess you're trying to stay strong and fake a
No właśnie. Nie, to raczej nie będzie tej łódki.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Tak. Biegniemy.
No, dajesz, że to łódkę. No, ale wsiądź, no nie, dobra. Co to? To był sum chyba. Dobra, płyńmy. Nie ma co zwlekać. To raczej chyba nie jest spawn. Czy jest? Jest tutaj. Jestem tutaj. No to to już jest tu. Nie wiem, jakim ja to cudem widzę, ale to to. Dobra, jesteśmy blisko spawna. To, to. No dobrze. Tutaj lawę. Zrobimy sobie za lawy portal do Netheru. I zobaczymy, jak wygląda. Bo ja nie wiem jeszcze. Normalny świat trochę się pozmieniał. No i tutaj jest lawa, tak? Tak. Dobra. Kilowe. No odsuń się. To nie dla ciebie. Tak, czekajcie. Nie, czekaj. Trzeba zostawić. Tutaj trzeba zniszczyć. Pyk, tu mamy. Od razu tutaj to zrobię. Tak?
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
Zniszczę tutaj dla bezpieczeństwa.
If you think you'll win, ha, not likely.
Tak.
I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing.
Pięknie.
In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see.
Pięknie. A mam czym to rozpalić?
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh.
Nie. Rozbiór poszukać. Portal mamy gotowy.
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
Skończyć tu.
I've been rocking this exchange, uh.
Waystone postawić.
Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame.
Dobra, tak.
No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
I też żwirek.
I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
O, delfin. Ale ja potrzebuję żwiru. Czy nie mam żwiru?
In this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little
Jest tu żwir? Jest. Mam łopatę. Mam wydajność dwa. O, za pierwszy, dobra. To wypływamy. A od razu jest to. Właśnie.
Okay, I'm going off every chance I get.
Trzy rzeczy.
I don't really take a loss, well, I'll admit.
To wiadomo, zapalniczka, nie wiem, water line.
That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it.
Nie wiem. Strzały.
Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent.
Lepiej zrobić zapalniczkę.
And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it.
Tym tutaj tu.
I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it.
Pyk.
I never back up, I don't miss a thing or regret it.
Trzeba wejść do netheru.
I'm always learning, you could call me academic.
Choć się trochę boję, bo ja nie wiem, co tam może na mnie czekać.
I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
Ale to już jest ten czas. Na razie to jest zwyczajny nether. No tak, zwyczajny nether. Może się nie zmieni w ogóle. To będzie lepiej. Czy to potrzebuję? Nie, potrzebuję tamtego. Co jest? Kogo oni atakowali? Może tu są jakieś nowe stwory? Stwory. Jak to w ogóle wygląda? Uuu. Ja bym nie chciał spaść. Chleb wejść.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Ja nawet zbroi prawie nie mam.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded.
Czym to się kopie?
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
Nie wiem. A rączki też? Aha, wyleciał.
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Dobra, to przynajmniej żyje. Żywa.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Czy tyle nam wystarczy? Ile mamy? To tak się robi? Tak. trzynaście. Mm, czy trzynaście wystarczy? A tu ile to da? Dobra, mamy piętnaście. Później zwiedzamy Nether. Bo Nether to naprawdę. Weszliśmy i już nie wiadomo co się... A to jest zwykłe chyba. Nie wiadomo co się już wydarzyło, kogoś zaatakowali. Myślałem, że mnie. Ej, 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 ej. Nie strzelać.
Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad.
Przechodzimy. A, w ogóle nie zauważyłem, że na minimapie przecież widać.
I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math.
Rzućmy.
When I hate, I attack.
Z rana sobie postawimy to. No i to będzie na tyle.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Jak to wygląda?
When I feel like this, I'm immortal.
Też
When I feel like this, I'm immortal.
No fajnie. Ja nie mogę, nie mam jedną pochodnię, tyle by tego wyglądu przynajmniej by był. Gdzie węgiel? Tu jest węgiel. Mamy więcej żelaza. Więcej skrzynek trzeba zrobić. Znaczy, trzeba jeszcze się przeprowadzić. Magazyn zrobić. Dużo rzeczy przed nami jeszcze. Pyk, pyk, pyk. Na razie dam to wszystko. Zróbmy pochodnie. Bo ja zauważyłem, że ja cały czas... Czemu do pieca? Ja chodzę cały czas bez pochodni. To jest najlepsze. A, i zostawiłem sobie wę- jeden węgiel, masz. Jest tu? Dobra, tu są pojedyncze, dobra. No i tyle. Dobra. Biorę pochodni. A może lampy zrobimy? Nie, ale... Okej. O, tu jest. No, bryłka żelaza. Naprawdę tak łatwo? Może zróbmy. O nie, trzy bryłki nam zostają. Nie wiem, jeszcze jeden tak zrobię. Żeby było. Nie spadaj. Pyk, pyk. No i jedną nie mogę jeszcze postawić. Pyk. No i to będzie na tyle na dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Pa.